Polska to jeden energetyczny plac budowy. Tymi słowami minister klimatu i środowiska w trakcie konferencji prasowej w Lublinie 28 stycznia nawiązała do dwóch umów opiewających na ponad 200 milionów złotych. Owe środki trafią do oddziału PGE Dystrybucja w Zamościu oraz w Rzeszowie.
Tu słońce świeci najdłużej i systemy fotowoltaiczne też działają najbardziej efektywnie. My musimy im tylko zapewnić to, by cała energia przez nie produkowana była odbierana w jak najlepszym, w największym zakresie i potem wracała do naszych domów w jak najtańszej cenie.
To są kolejne dwie umowy, które dołączą do 8 wcześniej podpisanych, które dadzą nam praktycznie 800 milionów złotych właśnie na rozwój, na budowę nowych sieci dystrybucyjnych, na modernizację istniejących ciągów liniowych, a także na modernizację i unowocześnienie 19 obiektów stacyjnych w tej części kraju.
Efektem podpisanych w środę umów jest dofinansowanie w wysokości ponad 131 milionów złotych dla oddziału w Zamościu oraz blisko 76,5 miliona złotych w Rzeszowie. Pieniądze mają być przeznaczone m.in. na budowę nowych stacji, ale i modernizację i rozbudowę tych istniejących.
Jeżeli chcemy zachęcać naszych obywateli, by dalej inwestowali swoje środki w produkcję energii w systemie prosumenckim rozproszonym, to musimy zapewnić im stabilną pracę sieci i odbiór energii, zwłaszcza w momentach szczytowych, kiedy tej energii jest najwięcej, ale ona też wtedy jest najtańsza.
W ramach tych 8 umów z funduszów dla Polski Wschodniej to jest już 566 milionów. Na taką kwotę podpisaliśmy te 8 umów, które zostały zainwestowane w nasz majątek sieciowy, w stacje transformatorowe we wszystkich naszych oddziałach.
Podejmujemy cały szereg działań konkretnych, realnych. Od 2 lat mówimy, że Polska jest jednym wielkim energetycznym placem budowy i to nie jest żadne na górkę powiedzenie, bo tak, szanowni państwo, jest. Od Bałtyku po Podkarpacie, przez Lubelskie, oddział Zamość, który dzisiaj również wzbogaci się o nowe zadania, również musimy przejść z tą modernizacją, z tym wielkim placem budowy i dokładnie dzisiejszy dzień jest kolejnym punktem na mapie tego placu budowy, kolejnym punktem, który musimy odhaczyć, by wyznaczyć zadania i cele.